Cześć, tutaj Marcin PF i dzisiaj gramy w Slendera. Niestety musiała nadejść ta gra. Czekajcie, tylko ja sobie w ustawieniach coś ich zmienię, zaraz do was wracam. Dobra, już wróciłem. Wszystko jest git. Gramy dzisiaj w Slendera. Przed Slenderem musiałem się bić z muchą. Zacząłem nagrywanie prawie. A i mucha mi musiała wlecieć przez okno. A to, że mamy dzisiaj upał, to jest much na polu, że... Dzisiaj jest upał bardzo duży. Wczoraj był upał. Wczoraj była sobota, dzisiaj jest niedziela. W niedzielę nagrywam Slendera. A więc nie mogę się tak drzeć. Tutaj jak widzimy mamy kamienie, kamienioły, drzewa. Właśnie. Co do łapek w górę, no już wychodzicie, dobrze. Fajnie jest już z łapkami. Dosyć już jest fajnie. Kupiłem tą grę. Tanio, tanio była. Co chodzi ze mną? Tanio była ta gra. <clears throat> Malutko kosztowała ta gra. Ceny wam nie powiem, ale mało kosztowała ta gra. Zakupienie 15 łapek. Dobra, zakupienie 10 łapek w górę, a za odwagę 15. What? Slender chodzi? No. Zakupienie 10 łapek. No jak? No, powtarzam, zakupienie 10 łapek, a za odwagę 15, czyli łącznie 25 łapek w górę. 10 łapek w górę. Dobra, nie będę wam powtarzać, co ja gadam. <laughs> 25 łapek w górę i jedziemy dalej z tym Slenderem. Ale muzyka. Jeszcze robiłem kilka testów z głośnością. Myślę, że będzie git. Jeszcze nawet lekko jedynie podgłoszę. Ale dźwięki tu są nie za fajne. Dobra, mamy tutaj auto. Auto. Nie wiem, nie można nic tu wziąć. Oglądałem jedynie kawałeczek trochę. Ze Slendera. What? No, oglądałem jedynie kawałeczek ze Slendera. No, IsAmUxPompa.
Chodźmy. Czekajcie, mamy zadanie? Get to Kate House. Idź, znajdź lub idź do Kate House. Wydaje mi się, że to jest Kate House. Katie. Co to? A, konsolkę mamy jakąś? Aha. Get to Kate House. Dobra, no to Kate, no to Katy Perry. Idziemy do Katy Perry domu. To jest chyba Katy Perry dom. Jezus, jak ciemno, nic nie widzę. Wy pewnie też nic nie widzicie. For sale. Na sprzedaż. Letko jasno w tym domu. To mi się podoba. Left click, hold and drag. Ale głupio się otwiera drzwi. Zamknę. Nie chcemy gości. Dzień dobry. Slender. Jopopopopom. Slenduś. Slender wygląda jedynie wiem, że w garniturku. Chodzi coś tutaj. Zupa. Telefon. The phone line appears to. Co? A! You don't have a flashlight. A to F-ką to flashlight. Mamy F-ką. Czekajcie, przeszukam to jeszcze raz. O właśnie. Thank you, dziękuję bardzo. Nie wiem, ale coś opuszczono. The phone line appears to be dead. Czyli, że nie ma po prostu. Sieć umarła. Dead. Umarła sieć. Dobra. Trochę strasznie jest patrzeć przez okno. Tu mamy Lenio The Life of Beth Taylor. Czyli rodzina Taylor mieszkała tutaj. Ciemnica. Chodzi coś. A to jedynie muzyka. Takie to ja lubię grać w Slendera. Teraz Slender mnie może w dupę pocałować. But.
Ale fajna muzyczka. <gasps> Jaka ciemnica tu. Dobra, tutaj chyba już nic nie będzie. A im dalej idę, no to tym mniej słyszę. O! Fajnie! Mamy latarkę. Tego nie zauważyłem. O, mamy dwa tryby. A że widzimy z daleka. Wow! Jezus! Co mi się działo? Tu, tu, tu. Najlepiej to sobie śpiewać. Wydupcaj muzyką. Udaje, że muzyka udaje, że niby chodzi ktoś za mną. <sighs> Tutaj mamy rzeczy. Tutaj nic nie ma. Myślę, że możemy tam iść. Tutaj... Ciekawe jak w ogóle, jak dokładnie tak wygląda Slender. Chciałem go zauważyć. Slender! Nie ma go. Nie ma dziada. Slenduś! Spelu. Dobra, sorry. Wiecie, lepiej tego kolesia. Podobno taki jest wysoki, że jak ja przy nim stanę, to jakbym przy jajach będę jemu. Tak to moja głowa to przy jajach mu dosięga jedynie. This door's net a key. Key, klucz. Klucz nam potrzebny jest. A klucza nie ma. Tu mnie nie było. Nie było drzwi. Nie wiem. Ślepy jestem. Tu, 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 tu. Co to? Kartka. Fajnie, bo mamy muzyczkę. A mnie terapię. Czekaj, szukam to jeszcze szybko. Nie ma. Tutaj zobaczę. O! Mamy pick up a key. Podniosłeś klucz. No to spoko. Idziemy. Slender. Nie ma go. Dobra. Jezus.
Co jest? Jezus! Jezus! Dziewczynka zgwałcona. Tak krzyczała. Serce mi bije. W grze i tak naprawdę też. Dobra, może wychodzimy lepiej stąd, z tego piekła. Jezus, zaświeć to gówno. Tu, tu, tu. Po prostu, wiecie co, ja sobie będę śpiewał. Tu, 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 du, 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 du. Du, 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 du. Du, du. <laughs> Dobra, nie będę śpiewał. Slender. Przepraszam. Przepraszam, Slender, że za ciebie... Nie, dupa, nie idę po tą kartkę. Bije mi serce w grze i tutaj. <laughs> I na realu. Tam mamy Hondę. Moja Honda szybsza niż wygląda. Wsiadaj, mała. Opróżnimy moje jądra. I siadać. Fajna muzyka. Moja Honda szybsza niż wygląda. Dam wam w linku. Posłuchajcie się, pośmiejcie się. Jezus! Oh my god! A po drugie to nie jest auto. Co to jest? Jezus! Jezus, on tam stoi. W ogóle niedaleko nas, jak widzimy, to jest ten. Afryka? Nie, w Afryce nie zima. On jak jaka ryba wygląda. <laughs> Przepraszam. Powiem ci, moja Honda. Chciałbym być pojebany tak strasznie bardzo. Link do tego też macie. Przejdę. Oj, Jezus! Jezus! Że pewnie tam muszę iść do niego. Tutaj jest dróżka.
Jezus, ja nienawidzę takich gier. Ile nagrywam? Czy to już nie powinien być koniec? O Jezus, 12 minut. Następny regenerator. Co to było? A, to chyba mój oddech. Chodźcie. A tym. Uff. Slender? Co to był? Pszczoła? Jak pszczoła. Ja się wystraszyłem, że moja. Tutaj zdjęcie zgwałconego chłopaczka. Dziewczynkę też chyba Slender zgwałcił. Jezus Maria! Au! Uff, nienawidzę tych gier! Nienawidzę! Nie chodź za mnie, Nie chodź! Nie chodź, szatanie! Włączaj to! Dobra, najpierw sobie pójdę do tego domku. Domek złomek. Słyszę jakie jakby płakanie, pakanie. Odsunę się może od monitora. Moja Honda szybsza niż wygląda. Przymykam oczy. O! Koło niego przeszłem. Kur. Nie będę klnął. Po odcinku będę klnął chyba dwa razy aż. Kto cię dotknął, Slender? Ała! Kolano se rozwaliłem. Kurde. Się nie śmiej, Paweł. Kurde, hihi z hihi. A do mikrofonu się nie odezwiesz.
Paweł, idź po chusteczkę. Krew mi leci. Au. Jezus, moje kolano. A i za kolano i za <laughs> 25 łapek. Za kolano i za wszystko. Razem 25 łapek. Co to było? Dziecko dotknięte przez Slendera. Au. Krew mi leci i mam ten skórę taką zrysowaną. Nie wiem. Wychodzę z tego piekła. Uff. Czekaj. Dzięki za chusteczkę. No. No czemu Paweł się wstydzi powiedzieć do mikrofonu? Ej, kurde. A jak ja gadam z kolegami przez Skype'a, to gadasz i chętnie. Nawet gadasz więcej ode mnie. Czekajcie, ja zaraz wracam. Sobie obandażuję lekko to. Wodą tlenioną, zaraz wracam. Dobra, ja już jestem. Kolano mam. Szczypała mnie długo, długo woda. Dobra, mamy to włączone. Kurde, to ostra ława. Znowu się walłem, ale nie przeciąłem. Jak Mario. Netce. O, w dupę, serio to ta gra musi... Jezus, co mi się... No... No, fajnie. Dobra, ja biegnę. O. Widzę drzewa. Tam jest coś? Nie. <gasps> Jezus! Paweł, patrz! Popatrz! Kurde, na Facebooku tylko siedzisz. Jezus. Jezus! Nie, nie, nie. Nie lubię go. <laughs> Co to Paweł? Paweł grał w Slendera, tak? Głośniej. Nie chcesz. Nie chcesz mówić, to nie. Tu jest co? O. Fajny Paweł, naprawdę. Nie chce mi powiedzieć, bo będziecie pisać w komentarzu, że mi mówi. Dobra, tam.
Nie lubię być w takich miejscach. Co tam? Jezus! Jezus! Nie, Paweł, ja tego... Powiedz mi, co się tu stanie. No nie chcę mi powiedzieć. He came for me. We didn't. Don't left him. Raz kozie śmierci. Jezus. Co się dzieje? Ej, Paweł! Paweł, co mi się dzieje? Aha, to druga część. I ty mi tylko tego nie chciałaś powiedzieć? Aha, to był trolog. Czekajcie, ja wychodzę. Ej, czekajcie. Bardzo się darłem na trologu. Paweł mówi, że trochę. No to dobra. Tak? Przejebanie. No i będę miał teraz... Trudno. Tylko tyle mi powiedział Paweł. Kurde, tak cicho gadasz. Nie możesz powiedzieć do mikrofonu. Dobra, nie, to nie. Dobra. <clears throat> 25 łapek w górę. Razem 25 łapek ma być w górę. I jedziemy dalej. Jak? Dobra. Dobra, już nie będę przesadzał. Wow, mikrofon mój. Dobra, nie będę przesadzał. 23 łapki w górę i dalej. Postarajcie się 25. Żegnam się z wami. Paweł, pożegna się. Powiedział tak. Pa, pa, pa. Głośno. Tak powiedział. Dobra, no to kończę z wami o 20, równa 20 minut będzie. No to narka, jak się podobało, zostaw łapkę. Chcesz więcej? Zostaw łapkę. Udostępniaj wyświetlenia 50 i ba!